Piąta ryba. Tilapia z hodowli. Helga miała 66 lat i dbała o poziom cholesterolu. Lekarz zalecił jej spożywanie większej ilości ryb. Tilapia wydawała się idealna. Łagodna w smaku, niedroga i dostępna wszędzie. Helga nie wiedziała jednak, że większość tilapii pochodzi z intensywnej hodowli, gdzie ryby są karmione tanim pokarmem. Tilapia hodowlana często zawiera mało zdrowych kwasów tłuszczowych omega-3, a za to dużo kwasów omega-6, które mogą sprzyjać stanom zapalnym. Helga zauważyła, że nasiliły się bóle stawów i czuła się bardziej zmęczona. Tilapia z hodowli często jest leczona antybiotykami, których pozostałości mogą stanowić problem dla osób starszych. Delikatne przygotowanie dla optymalnej strawności. Sposób przygotowania ryby jest równie ważny jak wybór odpowiedniego gatunku. Wraz z wiekiem często zmienia się nasze trawienie i to, co wcześniej było dobrze tolerowane, może nagle powodować dolegliwości. Dlatego chciałabym przedstawić kilka sprawdzonych i delikatnych metod przygotowania, które sprawiają, że ryba jest nie tylko pyszna, ale także szczególnie strawna. Ryby gotowane na parze to jeden z najdelikatniejszych i najzdrowszych sposobów przygotowania. Zachowują one wszystkie cenne składniki odżywcze, a ryba staje się bardzo delikatna i lekkostrawna. Ryby można po prostu gotować na parze nad gotującą się wodą, doprawić świeżymi ziołami, takimi jak koperek, pietruszka lub tymianek, i skropić sokiem z cytryny. Ta metoda jest szczególnie polecana dla osób o wrażliwym żołądku. Bardzo polecamy również delikatne pieczenie w piekarniku w niskiej temperaturze. Owiń rybę w pergamin lub folię aluminiową. Dodaj odrobinę dobrej oliwy z oliwek, świeże zioła i warzywa, a następnie piecz powoli. Dzięki temu ryba pozostanie soczysta i aromatyczna, a nie wyschnie. W miarę możliwości unikaj smażenia w głębokim tłuszczu lub na wysokiej temperaturze. Te metody przygotowania mogą być nie tylko ciężkostrawne, ale także powodować powstawanie szkodliwych dla zdrowia związków. Jeśli jednak chcesz przygotować rybę na patelni, użyj niewielkiej ilości tłuszczu, smaż na małym lub średnim ogniu i ostrożnie obracaj tylko raz. Jak wspomóc naturalną detoksykację organizmu? Jeśli w przeszłości regularnie spożywałeś ryby o wysokiej zawartości rtęci lub inne ryby zanieczyszczone, nie martw się niepotrzebnie i nie obwiniaj się. Nie zrobiłeś tego celowo i często nie mogłeś wiedzieć, że jest to szkodliwe. Ważne jest, abyś teraz był świadomy i mógł podejmować świadome decyzje.
Nasze ciało ma niesamowite i godne podziwu zdolności samoleczenia, a istnieje wiele łagodnych, naturalnych sposobów, aby pomóc mu w detoksykacji i wesprzeć te procesy. Pij codziennie dużo czystej wody, co najmniej 1 do 2 litrów, chyba że lekarz zalecił inaczej. Pomaga to nerkom w ich ważnej pracy i wypłukuje szkodliwe substancje i toksyny z organizmu. Jeśli czysta woda jest dla ciebie zbyt nudna, możesz ją urozmaicić odrobiną świeżej cytryny, kilkoma plasterkami ogórka lub świeżą miętą. Jedz dużo zielonych warzyw liściastych, takich jak szpinak, jarmuż, rukola lub roszponka. Warzywa te zawierają dużo chlorofilu, naturalnej zielonej krwi roślin, która pomaga w detoksykacji i wspomaga pracę wątroby. Warzywa te można jeść na surowo w sałatkach, delikatnie dusić lub dodawać do koktajli. Kolendra jest szczególnie skutecznym naturalnym środkiem detoksykacyjnym, który można łatwo włączyć do codziennej diety. Posyp świeżą kolendrą sałatki, zupy lub gotowane na parze warzywa. Czosnek i cebula to również prawdziwe bomby energetyczne, które wspomagają naturalne procesy detoksykacyjne organizmu, a jednocześnie wzmacniają układ odpornościowy. Nie musisz jeść ich na surowo, są bardzo skuteczne również po ugotowaniu lub duszeniu. Regularna, łagodna aktywność fizyczna jest również bardzo ważna dla detoksykacji, ponieważ pobudza krążenie krwi i pomaga układowi limfatycznemu w usuwaniu szkodliwych substancji. Nie musisz intensywnie trenować ani się przemęczać, wystarczą regularne spacery na świeżym powietrzu, łagodna gimnastyka lub lekkie prace domowe. Bardzo pomocne mogą być również głębokie ćwiczenia oddechowe, ponieważ poprawiają one wymianę tlenu i wspomagają wydalanie przez płuca. Jeśli poważnie martwisz się możliwym zatruciem rtęcią lub innymi szkodliwymi substancjami, koniecznie porozmawiaj o tym ze swoim lekarzem rodzinnym. Proste badanie krwi może wyjaśnić sytuację i dać ci pewność, której potrzebujesz. W razie potrzeby lekarz może zalecić lub rozpocząć profesjonalną, łagodną terapię detoksykacyjną dostosowaną specjalnie do Twoich potrzeb. Ważne sygnały ostrzegawcze, których nie należy ignorować. Ważne jest, aby słuchać swojego ciała i traktować poważnie pewne sygnały ostrzegawcze, które mogą wskazywać na możliwe narażenie na metale ciężkie lub inne szkodliwe substancje. Objawy te mogą początkowo być bardzo subtelne i często są lekceważone jako normalne objawy starzenia się, ale zasługują na uwagę. Jeśli zauważysz, że częściej niż wcześniej zapominasz o różnych sprawach, masz trudności z koncentracją lub często czujesz się, jakbyś był w mgle, nie powinieneś po prostu lekceważyć tego jako nieuniknionego elementu starzenia się. Niewyjaśnione zmęczenie, które nie ustępuje nawet po wystarczającej ilości snu, również może być sygnałem ostrzegawczym. Bóle stawów, które nasilają się, częste drobne infekcje lub spowolnione gojenie się ran również mogą być sygnałami ostrzegawczymi.
Zmiany nastroju, takie jak rosnąca drażliwość, przygnębienie bez wyraźnego powodu lub poczucie, że świat stał się bardziej szary, mogą również być związane z zanieczyszczeniem środowiska. Drżenie rąk, problemy z koordynacją lub uczucie drętwienia lub mrowienia stóp również powinny zostać zbadane przez lekarza. Najważniejsze to słuchać swojego ciała i traktować zmiany poważnie. Najlepiej znasz siebie i jeśli coś jest inaczej niż zwykle, warto zwrócić na to uwagę. Wczesne wykrycie i podjęcie odpowiednich działań może mieć ogromne znaczenie. Praktyczne wskazówki na co dzień. Aby ułatwić Ci przejście na zdrowszy wybór ryb, chciałbym podać kilka bardzo praktycznych wskazówek na co dzień. Zacznij powoli i nie przeciążaj się. Nie musisz zmieniać wszystkiego z dnia na dzień. Najpierw wybierz jedną lub dwie bezpieczne ryby, które Ci smakują, i włącz je do swojego jadłospisu. Jeśli lubisz tuńczyka z puszki, ogranicz najpierw jego spożycie do jednego razu w tygodniu i spróbuj zamiast tego sardynek lub dzikiego łososia w puszce. Są one często równie praktyczne, ale znacznie bezpieczniejsze. Powoli przyzwyczajaj się do intensywniejszego smaku. Często potrzeba kilku prób, aby docenić nowe smaki. Planuj świadomie zakupy ryb. Znajdź zaufane źródła w swojej okolicy. Może to być dobry sprzedawca ryb na targu, supermarket z doskonałym działem rybnym, a nawet sklep internetowy specjalizujący się w wysokiej jakości produktach. Nawiąż relację ze swoim sprzedawcą ryb. Gdy zauważy, że cenisz jakość i jesteś gotów za nią zapłacić, będzie ci szczególnie dobrze doradzał. Naucz się czytać i rozumieć etykiety. Łosoś atlantycki oznacza zazwyczaj łososia hodowlanego, podczas gdy łosoś dziki z Alaski lub łosoś dziki z Pacyfiku to prawdziwe ryby dziko żyjące. Krewetki z Morza Północnego są zazwyczaj bezpiecznym wyborem, podczas gdy krewetki z wód ciepłych często pochodzą z problematycznych hodowli. Nie bój się mrożonych ryb, często są one nawet świeższe niż świeże ryby, które leżały na lodzie przez wiele dni. Dobra mrożona ryba jest zamrażana bezpośrednio po złowieniu, dzięki czemu zachowuje optymalną jakość i wartości odżywcze. Najważniejsze jest to, że od teraz możesz podejmować świadome i przemyślane decyzje. Każda najmniejsza zmiana ma znaczenie, a twoje ciało będzie ci wdzięczne za każdy zdrowy wybór. Nigdy nie jest za późno, aby poprawić swoją dietę i zadbać o swoje zdrowie. Najważniejszy krok już zrobiłeś, zdobywając informacje. Z całego serca mam nadzieję, że ten film pomógł Ci uzyskać większą jasność i pewność co do bezpiecznych opcji rybnych. Informacje, którymi się z Tobą podzieliłem, opierają się na aktualnych badaniach naukowych i cennym doświadczeniu wielu osób, które nauczyły się, jak ważne są świadome wybory żywieniowe, zwłaszcza w starszym wieku. Zawsze pamiętaj, masz pełną kontrolę nad tym, co trafia na Twój talerz. Dzięki odrobinie wiedzy, uważności i właściwym wyborom mogą Państwo nadal czerpać wszystkie korzyści zdrowotne płynące ze spożywania ryb.
nie narażając się na niepotrzebne ryzyko. Państwa ciało, umysł, rodzina i wszyscy, których kochają, będą Państwu wdzięczni za tę troskę i uważność. Są Państwo warci troski, a najważniejszą osobą, która może ją Państwu zapewnić, są Państwo sami. Każda świadoma decyzja, którą podejmujesz dla swojego zdrowia, jest prezentem dla Ciebie i wszystkich, których kochasz. Dziękuję za poświęcenie czasu na zgłębienie tego ważnego tematu. Bądź zdrowy, bądź ciekawy wszystkiego, co służy Twojemu dobremu samopoczuciu i nigdy nie zapominaj, że zasługujesz na to, aby dbać o swoje zdrowie. Jeśli te informacje okazały się pomocne, podziel się nimi z innymi osobami, którym również mogą się przydać. Do następnego filmu życzę wszystkiego najlepszego, świadomego i zdrowego odżywiania oraz życia pełnego witalności i dobrego samopoczucia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego po zjedzeniu pysznej ryby czujesz się źle lub dlaczego lekarz zalecił ci unikanie niektórych owoców morza? Być może zauważyłeś, że twój żołądek stał się bardziej wrażliwy, lub że po spożyciu ryb, które wcześniej jadłeś bez problemu, nagle odczuwasz dolegliwości. Jest to całkowicie normalne i nie jesteś sam z tymi obawami. Prawda jest taka, że wraz z wiekiem nasze ciało się zmienia. Dotyczy to również tego, jak tolerujemy określone produkty spożywcze. To, co w młodszym wieku nie stanowiło problemu, po 60 roku życia może powodować trudności. Szczególnie w przypadku ryb istnieje kilka gatunków, które mogą stanowić problem dla osób starszych i nie wynika to wyłącznie ze świeżości lub sposobu przygotowania. W tym filmie omówimy 6 konkretnych gatunków ryb, których osoby starsze powinny unikać. Wyjaśnię, dlaczego ryby te mogą być szczególnie niebezpieczne dla seniorów, a na koniec przedstawię bezpieczne i zdrowe alternatywy, które zapewniają wszystkie zalety ryb bez ryzyka. Najbardziej zaskakujące będzie to, że jedna z tych ryb jest często reklamowana jako szczególnie zdrowa, ale w rzeczywistości może przynieść więcej szkody niż pożytku osobom powyżej 60 roku życia. Zacznijmy od pierwszego gatunku ryb, którego zdecydowanie należy unikać. Pierwsza ryba, rekin i duże ryby drapieżne. Margarete miała 68 lat i przez całe życie lubiła jeść ryby. Myślała, że robi coś dobrego dla swojego zdrowia, zamawiając stek z rekina w ekskluzywnej restauracji. Kelner zachwalał go jako bogate źródło białka i egzotyczny przysmak. Margarete nie wiedziała jednak, że rekiny należą do ryb o najwyższej zawartości rtęci. Rtęć jest metalem ciężkim, który gromadzi się w organizmie. U młodszych osób narządy odpowiedzialne za detoksykację lepiej radzą sobie z tym obciążeniem, ale wraz z wiekiem stają się mniej wydajne. Rekiny znajdują się na szczycie łańcucha pokarmowego i przez całe życie żywią się mniejszymi rybami, które już zawierają rtęć. Z każdym zjedzonym rybą gromadzi się więcej rtęci. 3 tygodnie po wizycie w restauracji Margarete zauważyła, że staje się coraz bardziej zapominalska. Miała trudności z zapamiętywaniem imion i często czuła się oszołomiona. Jej lekarz rodzinny wykrył podwyższony poziom rtęci we krwi. Przerażające było to, że jeden posiłek wystarczył, aby zwiększyć jej obciążenie rtęcią na wiele miesięcy.
Rtęć zaburza pamięć i koncentrację, może obciążać układ sercowo-naczyniowy i nasilać stany zapalne. Jest to szczególnie niebezpieczne dla osób powyżej 60 roku życia. Rekin, miecznik i inne duże ryby drapieżne nie powinny znaleźć się w jadłospisie seniorów. Druga ryba, surowa ryba i sushi. Henryk miał 73 lata i uwielbiał chodzić z wnuczką do restauracji sushi. Był dumny z tego, że jest otwarty i chętnie próbuje nowych rzeczy. Sushi wydawało się zdrowym wyborem, niskotłuszczowym i bogatym w białko. Henryk nie wziął jednak pod uwagę, że jego układ odpornościowy nie był już tak silny jak kiedyś, a surowa ryba może zawierać bakterie niebezpieczne dla osób starszych. Po obfitej kolacji sushi Henryk zachorował. To, co zaczęło się od lekkiego rozstroju żołądka, przerodziło się w poważne zatrucie pokarmowe. Jego wnuczka, która jadła to samo, pozostała całkowicie zdrowa, ale Henryk trafił do szpitala. Problem polega na tym, że wraz z wiekiem nasz układ odpornościowy słabnie. Te same bakterie, które młodszy organizm jest w stanie bez problemu zwalczyć, u seniorów mogą prowadzić do poważnych infekcji. Salmonella, E. coli i pasożyty znajdują idealne warunki w surowej rybie. Do tego dochodzi fakt, że wraz z wiekiem zmniejsza się kwasowość żołądka. Henryk wyciągnął wnioski i dziś cieszy się gotowaną rybą we wszystkich postaciach. Ryzyko związane ze spożywaniem surowej ryby jest zbyt wysokie dla seniorów, niezależnie od tego, jak świeża wydaje się być. Trzecia ryba. Tuńczyk z puszki. Elizabeth była mądrą 71-letnią kobietą, która bardzo dbała o swoje zdrowie. Kiedy wszędzie przeczytała, że ryby są dobre dla mózgu, zaczęła codziennie jeść puszkę tuńczyka. Tuńczyk wydawał się idealny, praktyczny, niedrogi i pełen białka. Elizabeth nie wiedziała jednak, że codziennie narażała się na spożycie niebezpiecznej ilości rtęci. Tuńczyk, zwłaszcza tuńczyk żółtopłetwy, może zawierać znaczne ilości rtęci. Chociaż sporadyczne spożywanie tuńczyka jest bezpieczne, codzienne spożywanie przez osoby starsze może prowadzić do niebezpiecznego nagromadzenia rtęci w organizmie. Po kilku miesiącach Elizabeth zauważyła, że stała się zmęczona i zapominalska. Jej ręce lekko drżały i miała problemy ze snem. Jej lekarz wykrył podwyższony poziom rtęci. Przerażające było to, że Elizabeth myślała, że robi coś dobrego. Czytała, że kwasy tłuszczowe omega-3 są ważne, ale wysoka zawartość rtęci niwelowała wszystkie korzyści. Po odstawieniu codziennego tuńczyka Elizabeth znów poczuła się bardziej przytomna i pełna energii. Dowiedziała się, że mniej zanieczyszczone gatunki ryb, takie jak sardynki, są znacznie lepszym źródłem kwasów omega-3. Ryba czwarta, duża makrela i makrela królewska. Werner setądi wniotkę tiu ton pasarać mite atukatum propitygado berope te robił po reton veka, vametro ton patice do komatice probetelu borote di te vorde la que l'on protopom radio resto pour faclan pour ce te tchota versi du stabir pepo vance vedo mo attitude magre fermarado tel bor vefitreno macardes. Yemai kutanyoki sitivo mabe tromp radiokratezer mago vertial siasi tikisi vaste stella pataka tabarna daristom temuyo modadistadal. Yemeti si
Duże makrele mogą zawierać bardzo dużo rtęci, żyją dłużej i zjadają więcej mniejszych ryb, co powoduje gromadzenie się metali ciężkich. Werner zauważył, że nasiliły się bóle stawów i częściej odczuwał przygnębienie. Jego koncentracja spadła i miał wrażenie, jakby miał mgłę w głowie. Jego lekarz rodzinny wykrył podwyższony poziom rtęci. Podstępność rtęci polega na tym, że objawy jej zatrucia często przypisuje się innym objawom starzenia się. Werner nauczył się rozróżniać gatunki makreli. Małe makrele są znacznie bezpieczniejsze, a ponadto odkrył inne małe ryby, takie jak sardynki, które są równie smaczne, ale bezpieczniejsze. Werner obawiał się, że może zachorować na demencję, dlatego poddał się szczegółowym badaniom. Okazało się, że miał podwyższony poziom rtęci. Regularne spożywanie dużych makreli doprowadziło do powolnego zatrucia. Podstępne w rtęci jest to, że objawy są bardzo niespecyficzne i często przypisywane innym objawom starzenia się. Werner musiał nauczyć się rozróżniać różne gatunki makreli. Małe makrele, które nie żyły dłużej niż 2 lata, zawierają znacznie mniej rtęci i są bezpieczniejsze dla seniorów. Odkrył również inne małe ryby, takie jak sardynki i sardele, które smakowały mu równie dobrze, ale były znacznie bezpieczniejsze. Piąta ryba. Tilapia z hodowli. Helga miała 107 lat i była bardzo sumienną kobietą, która po niepokojących wynikach rutynowych badań zaczęła zwracać większą uwagę na poziom cholesterolu. Dr Weber, jej wieloletni lekarz rodzinny, swoim spokojnym, ale stanowczym tonem poradził jej, aby jadła mniej czerwonego mięsa, a zamiast tego spożywała więcej ryb. Ryby są łatwiej strawne, mniej obciążają serce, a nawet mogą pomóc w obniżeniu poziomu cholesterolu, wyjaśnił. Helga potraktowała tę radę bardzo poważnie, ponieważ za wszelką cenę chciała uniknąć przyjmowania leków. W supermarkecie odkryła filety z tilapii, które wyglądały apetycznie i świeżo w lodówce. Ryba wydawała się idealna dla jej potrzeb. Miała łagodny, przyjemny smak bez intensywnego rybnego zapachu, którego nie lubiła, była niedroga i łatwo dostępna. Sprzedawczyni zapewniła ją, że tilapia jest szczególnie zdrowa i ma niską zawartość tłuszczu, idealna dla osób dbających o sylwetkę i zdrowie. Helga odetchnęła z ulgą, że w końcu znalazła rozwiązanie, które mieściło się w jej budżecie, a jednocześnie było zdrowe. Jednak Helga nie wiedziała, a przypuszczalnie również miła sprzedawczyni nie miała o tym pojęcia, że większość filetów z tilapii pochodzi z intensywnych hodowli, gdzie ryby rosną w całkowicie nienaturalnych warunkach i są karmione tanim, niskiej jakości pokarmem. Ta przemysłowa pasza, składająca się często z odpadów zbożowych, soi, a nawet odpadów rzeźniczych, drastycznie zmienia skład odżywczy ryb i sprawia, że stają się one zupełnie innym produktem spożywczym niż ryby dziko łowione.
Tilapia hodowlana zawiera często zaskakująco mało zdrowych kwasów tłuszczowych omega-3, z których ryby są tak znane i cenione, a za to problematyczną ilość kwasów tłuszczowych omega-6. Te ostatnie, zwłaszcza spożywane w nadmiarze, mogą sprzyjać stanom zapalnym w organizmie. Jest to szczególnie niepokojące w przypadku osób starszych, których układ odpornościowy jest już podatny na procesy zapalne i które często borykają się z zapaleniem stawów i narządów związanym z wiekiem. Helga zaczęła jeść tilapię 3 razy w tygodniu, dumna ze swojej zdrowej decyzji. Jednak po kilku tygodniach zauważyła, że bóle stawów, które dotychczas pojawiały się sporadycznie, nasiliły się i stały się bardziej uporczywe. Kolana bolały ją bardziej niż wcześniej podczas wstawania rano, a palce były sztywniejsze. Ponadto częściej czuła się zmęczona i osłabiona, mimo że wydawało jej się, że odżywia się zdrowiej niż kiedykolwiek wcześniej. Nie potrafiła wyjaśnić, dlaczego czuje się gorzej, skoro wydaje się, że robi wszystko dobrze. Do tego dochodzi niepokojący problem, że tilapia z hodowli często jest poddawana działaniu antybiotyków i innych środków chemicznych, aby zapobiec chorobom w przepełnionych, nienaturalnych zbiornikach hodowlanych. Pozostałości tych środków mogą powodować problemy zdrowotne u osób starszych, których narządy odpowiedzialne za detoksykację, takie jak wątroba i nerki, działają mniej wydajnie. Trawienie Helgi stało się bardziej nieregularne i wrażliwe, a ona sama częściej zapadała na drobne infekcje i przeziębienia, jakby jej układ odpornościowy był osłabiony. Kiedy zgodnie z radą długoletniej przyjaciółki przeszła na dziko złowionego łososia, lokalnego pstrąga i inne ryby hodowane w naturalnych warunkach, w ciągu kilku tygodni zauważyła znaczną i zachęcającą poprawę. Odzyskała energię, bóle stawów znacznie ustąpiły, a trawienie wróciło do normy. Nauczyła się ważnej lekcji, że w przypadku ryb pochodzenie i sposób hodowli są równie ważne jak sam gatunek ryby, a tanie nie zawsze oznacza dobre, zwłaszcza jeśli chodzi o zdrowie. Bardzo się cieszę, że obejrzałeś ten film. Jeśli uznasz te ważne informacje za wartościowe, zostaw komentarz z cyfrą 6, abym wiedział, że tu byłeś. Ważne jest dla mnie, aby wiedzieć, że te porady zdrowotne pomagają osobom takim jak ty w podejmowaniu świadomych decyzji. Szósta ryba: importowane sumy i pangasius. Friedrich, 83-letni wdowiec, od śmierci ukochanej żony Marty 2 lata temu mieszkał samotnie w małym domku, który przez ponad 40 lat nazywali swoim domem. Friedrich zawsze był oszczędnym i rozważnym człowiekiem, który nauczył się gospodarować skromną emeryturą, nie rezygnując przy tym ze zdrowego odżywiania. Był dumny, że pomimo podeszłego wieku nadal żył samodzielnie, sam przygotowywał posiłki i dbał o siebie. Kiedy pewnego dnia w supermarkecie odkrył niedrogie filety z pangasiusa w zamrażarce, wydawało mu się to idealnym rozwiązaniem dla jego potrzeb. Opakowanie było duże, cena bezkonkurencyjna, a ryba na kolorowych zdjęciach wyglądała apetycznie i świeżo. Ryba miała przyjemny, łagodny smak, nie miała ości i była łatwa do przerzucia, co było ważne dla Friedricha, którego zęby nie były już w najlepszym stanie, a do tego kosztowała tylko ułamek ceny innych gatunków ryb, które wcześniej lubił jeść. Wydawało się to darem niebios dla mężczyzny z ograniczonym budżetem. Friedrich nie wiedział jednak, a na kolorowym opakowaniu nie było o tym wzmianki, że wiele importowanych sumów i pangasiusów pochodzi z wód silnie zanieczyszczonych i obciążonych ściekami przemysłowymi.
Pangasius jest często hodowany w dużych rzekach Azji Południowo-Wschodniej, w obszarach, gdzie jakość wody jest poważnie zanieczyszczona przez dziesięciolecia przemysłowego zanieczyszczenia, nieoczyszczone ścieki i chemikalia rolnicze. Wody te są często prawdziwymi skupiskami metali ciężkich, pestycydów i innych substancji toksycznych. Ryby dorastające w tak zanieczyszczonych wodach mogą gromadzić i magazynować te szkodliwe substancje w swoich tkankach. Metale ciężkie, takie jak ołów, kadm i rtęć, pestycydy rolnicze i chemikalia przemysłowe gromadzą się w organizmie ryb przez cały okres ich życia. Dla osób starszych, których narządy odpowiedzialne za detoksykację działają już wolniej i mniej wydajnie, obciążenia te mogą być szczególnie szkodliwe i problematyczne. Organizm nie jest w stanie tak skutecznie wydalać tych toksyn jak w młodszym wieku. Friedrich zaczął jeść pangasiusa 2 do 3 razy w tygodniu, zadowolony z niedrogiego i rzekomo zdrowego wyboru. Jednak po kilku miesiącach regularnego spożywania zauważył niepokojące zmiany w swoim stanie zdrowia. Zaczął częściej chorować niż wcześniej, miał długotrwałe przeziębienia, dolegliwości żołądkowe bez wyraźnej przyczyny i ogólne osłabienie, którego nie potrafił wyjaśnić. Szczególnie rzucało się w oczy to, że drobne rany i zadrapania goiły się znacznie dłużej niż wcześniej, a jego skóra stała się bardziej wrażliwa i podatna na podrażnienia. Jego córka Gisela, doświadczona pielęgniarka w pobliskim szpitalu, podczas jednej z cotygodniowych wizyt zwróciła uwagę na te zmiany. Znała swojego ojca jako mężczyznę o silnej kondycji, który rzadko chorował, a te częste drobne dolegliwości były dla niego niezwykłe. Zaniepokojona zaczęła szukać informacji i pytać, co zmieniło się w jego życiu. Natknęła się na taniego pangasiusa i podczas swoich poszukiwań odkryła przerażające informacje o pochodzeniu i jakości tych ryb. Świeże ryby nie powinny mieć intensywnego lub nieprzyjemnego zapachu. Intensywny rybny zapach zawsze oznacza, że ryba nie jest już świeża lub była nieprawidłowo przechowywana. Dobre, świeże ryby pachną morzem, słoną wodą, ale nigdy nie są ostre ani odpychające. Oczy powinny być jasne i błyszczące, a nie mętne lub zapadnięte. Skrzela powinny być czerwone lub różowe, a nie szare lub brązowe. Mięso powinno być jędrne i elastyczne. Po lekkim naciśnięciu powinno sprężynować i nie pozostawiać wgnieceń. Jeśli nie masz pewności lub masz pytania, nie wahaj się poprosić o radę innych klientów lub sprzedawcę. Większość osób, które regularnie kupują wysokiej jakości ryby, chętnie dzieli się swoimi doświadczeniami i może udzielić cennych wskazówek. Dobry, renomowany sprzedawca ryb udzieli ci szczerej porady i nie będzie próbował sprzedać ci produktu, który nie jest dla ciebie optymalny. Poinformuje cię również szczerze, jeśli dana ryba jest obecnie niedostępna lub jeśli może polecić lepszą alternatywę. Jak wspomóc organizm w detoksykacji. Jeśli w przeszłości regularnie spożywałeś ryby o wysokiej zawartości rtęci, nie martw się. Nasz organizm ma niesamowite zdolności samoleczenia, a istnieją łagodne sposoby, aby wspomóc go w detoksykacji. Pij dużo czystej wody. Pomaga to nerkom w pracy i wypłukuje szkodliwe substancje z organizmu. Jedz dużo zielonych warzyw liściastych, takich jak szpinak, jarmuż lub rukola. Zawierają chłorofil, który pomaga w detoksykacji. Kolendra jest naturalnym środkiem detoksykacyjnym, który można łatwo włączyć do swojej diety. Posyp świeżą kolendrą sałatki lub zupy. Czosnek i cebula również wspomagają naturalne procesy detoksykacyjne organizmu.
Ważna jest również aktywność fizyczna, ponieważ pobudza krążenie krwi i pomaga układowi limfatycznemu w usuwaniu szkodliwych substancji. Nie musisz intensywnie trenować, wystarczą regularne spacery lub łagodne ćwiczenia gimnastyczne. Jeśli martwisz się o możliwe zatrucie rtęcią, skonsultuj się z lekarzem. Proste badanie krwi może wyjaśnić sytuację, a w razie potrzeby można rozpocząć profesjonalną terapię detoksykacyjną. Najważniejsze, aby od teraz podejmować świadome decyzje. Twoje ciało będzie Ci wdzięczne za każdy zdrowy wybór. Nigdy nie jest za późno, aby poprawić swoją dietę i lepiej zadbać o swoje zdrowie. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci uzyskać więcej informacji na temat bezpiecznych ryb. Informacje, którymi się z Tobą podzieliłem, opierają się na aktualnych badaniach naukowych i doświadczeniach wielu osób, które nauczyły się, jak ważne są świadome wybory żywieniowe w starszym wieku. Pamiętaj, to Ty decydujesz, co trafia na Twój talerz. Dzięki odrobinie wiedzy i uwagi możesz nadal cieszyć się korzyściami zdrowotnymi płynącymi z ryb, nie narażając się na niepotrzebne ryzyko. Twoje ciało, umysł i rodzina będą Ci wdzięczne za tę troskę. Dziękuję za poświęcenie czasu na zgłębienie tego ważnego tematu. Bądźcie zdrowi, bądźcie ciekawi świata i nigdy nie zapominajcie, że warto dbać o swoje zdrowie. Jeśli te informacje były dla Was pomocne, podzielcie się nimi z innymi, którym również mogą się przydać. Do zobaczenia w następnym filmie. Życzę wszystkiego najlepszego i świadomego, zdrowego odżywiania.